Cześć, to Robert z Domu Pachnącego Żywicą. Jak w prosty i szybki sposób, najlepiej jeszcze w polu, określić zawartość cukru w winogronach. Zresztą także w innych owocach, miękkich czy twardych, da się to zrobić przy pomocy tego urządzenia. To jest refraktometr. Pewnie wielu z Was się już z nim spotkało. Na polskich serwisach aukcyjnych i w sklepach on kosztuje dobrze ponad 100 zł. Ja za niego zapłaciłem 7 dych chyba. Myślę, że w tej chwili są jeszcze tańsze. Gdzieś koło 60 zł na pewno można je kupić na eBayu. To wszystko i tak jest produkowane w Chinach. Ewentualnie ktoś, kto sprowadza to tutaj jakby w większej ilości, po prostu więcej na tym zarabia. W porównaniu z ilością owoców potrzebnych do sprawdzenia zawartości cukru tym oto urządzeniem, czyli winomierzem. Ja z niego też korzystałem przez bardzo długi okres czasu, bo nawet nie wiedziałem, że istnieje coś takiego jak refraktometr. Tu jest takie sobie gronko. Myślę, że śmiało trzeba było z niego wycisnąć sok, żeby sprawdzić, jaką ma na tym krzewie winogrona mają zawartość cukru. A ile potrzeba gron, żeby sprawdzić zawartość cukru refraktometrem? Jedno. Wyciskamy sok i technika przychodzi nam z pomocą. I w prosty sposób możemy już zauważyć, że w tym roku na moim marszałku jest 21,2 Brixa. Czy Brixów w zasadzie powinno się powiedzieć. Taka sama sytuacja jest przy mierzeniu zawartości cukru w nastawie, w winie. Jest jeszcze taki sposób, bo może ktoś zapytać, jak zmierzyć w takim bądź razie tą ilość cukru, jeżeli już jest alkohol w nastawie. Do tego jest potrzebny winomierz. Otóż nie. Są już kalkulatory darmowe do pobrania w necie. Znając zawartość początkową cukru w nastawie, mierzymy sobie i ten kalkulator wprowadza korekty na odfermentowany już alkohol. Tu w międzyczasie pokazuje się Wam właśnie, jak ten kalkulator działa. Także ja już od dłuższego czasu korzystam z winomierza sporadycznie, bo <laughs> zajmuje zbyt wiele czasu, tak? Zajmuje zbyt wiele czasu, to są jakieś tam straty tak samo w nastawie. Pewnie, że jak się ma setki litrów, to nie jest problematyczne, ale na pewno wygodniejsze jest używanie refraktometra. Tym bardziej, że żeby sprawdzić zawartość cukru winomierzem, to ten sok czy nastaw musi być w temperaturze 21 bodajże stopni. Nie, przepraszam, 20 stopni. A refraktometr, choćby chiński, ma taki, nie wiem jak to nazwać nawet. No generalnie jest to ATC, czyli dostosowuje odczyt do temperatury panującej na zewnątrz. Więc niekoniecznie musimy ten sok czy nastaw utrzymywać w temperaturze 20 czy 21 stopni. Refraktometr da sobie radę, nawet jeżeli ta temperatura będzie wahała się wyżej bądź niżej. Także serdecznie polecam. Nie jestem ani producentem <laughs> tego urządzenia, nie sprzedaję tego, natomiast naprawdę na winnicy czy do produkcji piwa bądź wina wydaje mi się w tej chwili, że to jest nieodzowny przedmiot. Pozdrawiam, do następnego razu. Cześć.